Ciebie, Boże, chwalimy, Ciebie, Panie, wysławiamy. Ciebie chwala przesławny chór apostołów.
Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. One zostały zapisane w dwudziestym rozdziale tejże Ewangelii, wersety od drugiego do ósmego. Pierwszego dnia po szabacie Maria Magdalena pobiegła i przybyła do Szymona Piotra oraz do drugiego ucznia, którego Jezus kochał, i rzekła do nich: zabrano Pana z grobu i nie wiemy, gdzie go położono. Wyszedł więc Piotr i ów drugi uczeń i szli do grobu. Biegli obydwaj razem, lecz ów drugi uczeń wyprzedził Piotra i przybył pierwszy do grobu. A kiedy się nachylił, zobaczył leżące płótna, jednakże nie wszedł do środka. Nadszedł potem także Szymon Piotr, idący za nim. Wszedł on do wnętrza grobu i ujrzał leżące płótna oraz chustę, która była na jego głowie, leżącą nie razem z płótnami, ale oddzielnie zwiniętą w jednym miejscu. Wtedy wszedł do wnętrza także i ów drugi uczeń, który przybył pierwszy do grobu. Ujrzał i uwierzył. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, siostry i bracia, w tym świątecznym, bożonarodzeniowym czasie w liturgii Kościoła w sposób szczególny zaznacza swoją obecność ewangelista Jan.
Najpierw słyszymy te piękne słowa. Na początku było Słowo, Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Potem wielokrotnie w kolędach powtarzamy to Janowe słowo, a Słowo ciałem się stało i zamieszkało między nami. I przychodzi ten dzień dzisiejszy, kiedy liturgicznie wspominamy świętego Jana, tekst niemalże zamykający tę Ewangelię, tekst, który pokazuje, jak rodziła się Janowa wiara. Wiara tego, który w czasie ostatniej wieczerzy był najbliżej Jezusa. Wiara tego, który jako jedyny z uczniów doszedł do krzyża, wytrwał przy krzyżu. Tego, który usłyszał słowa: oto matka Twoja, który wziął Maryję do siebie. I dzisiaj widzimy go jak tego, który biegnie do grobu. Możemy powiedzieć, biegnie na cmentarz. Bo przyszła wiadomość, bo powiedziano, że coś złego stało się z ciałem Jezusa, że ktoś ukradł, zabrał i nie wiadomo, gdzie On jest. Te słowa dzisiaj jakoś są dla mnie szczególnie ważne w kontekście pamięci. Zwróćcie uwagę na tym, na to, co słyszeliśmy, gdy byliśmy wspólnie w Moku, że był taki moment, kiedy zdawała się z naszej ziemi uciec pamięć o Piotrze Mocku. Piotr stał się Mockiem. Moi drodzy, i te wszystkie, nazwijmy to, ludzkie, wypływające z serca poruszonego działania, aby pokazać, aby przekonać się, aby wskazać, że nie może tak być, że bohater może, przepraszam za skrót myślowy, wyparować z pamięci albo zostać wymazany, wygumkowany z pamięci społeczności.
Kiedy upamiętniamy bohaterów powstań, tym słowem cześć i chwała bohaterom, myślę, że nie, większ, nie większej czci i szacunku wymagają ci, którzy troszczą się o to, żeby pamięć o bohaterach nie zaginęła. Myślę, że nie większej czci, jak i szacunku, nie mniejszej czci i szacunku wymagają ci, którzy chodzą, pytają, badają, wyszukują w zakurzonych gazetach, być może przeglądają kartony przechowywane w domach z różnymi pamiątkami, aby zbudować z tego historię, aby zbudować z tego opowieść. Moi drodzy, żyjemy w pokoleniu, w którym już nie ma świadków, którzy tak jak Jan z dzisiejszej Ewangelii mogli powiedzieć: widzieliśmy własnymi oczami, patrzyliśmy, dotykaliśmy. Pokolenie świadków Powstania Wielkopolskiego odeszło. Można powiedzieć, ta ziemska historia świadków się zakończyła. Potem jest epoka kronikarzy, epoka tych, którzy troszczą się o to, żeby spisać słowa świadków, zachować słowa świadków. I potem przychodzą ci, o których można powiedzieć strażnicy pamięci. Przychodzą ci, którzy poznają słowa kronik, pozwalają na to, aby słowo spisane, słowo opowiedziane poruszyło ich serce. I strażnicy mają odwagę powiedzieć: tamta historia, tamten bohater, o którym mi opowiedziano, którego życie poznałem, wpłynął na mnie. Sprawił, że w nowy sposób coś zobaczyłem, odkryłem.
I nagle okazuje się, że strażnik pamięci może stać się świadkiem. Świadkiem tego, że to, co było kiedyś, to, co zostało opowiedziane, to, co zostało przekazane, nie umarło, tylko ma w sobie tę moc, potencjał dotknięcia ludzkiego życia, przeniknięcia, można powiedzieć, wywiera wpływ na tych, którzy słuchają, poznają to, co powiedział, to, co odkrył strażnik pamięci. Moi drodzy, dzisiaj, kiedy rozważamy Słowo Boże w kontekście naszego wielkopolskiego powstania, kiedy rozważamy to Słowo Boże związane z osobą świętego Jana Ewangelisty, mamy świadomość, że tam się to rodziło, że Jan jest oczywiście, że jest świadkiem. Jego opowieść zostaje spisana. Potem we wspólnocie Kościoła jest ochraniana, przekazywana dalej. I dzisiaj nas porusza. I dzisiaj nas dotyka. I dzisiaj mówimy, że ta sama wiara, która narodziła się przy grobie Jezusa, pustym grobie, u tego, który ujrzał i uwierzył, ta sama wiara ożywia nasze serce. Dlaczego to jest tak ważne? Usłyszeliśmy, moi drodzy, dzisiaj to słowo: prawdziwie zwyciężył ten, kto pokonał śmierć. Prawdziwie zwyciężył ten, kto pokonał śmierć. Kiedy widzimy pusty grób Jezusa, mówimy tak, On jest zwycięzcą. Kiedy mówimy Jezus żyje, mówimy On jest zwycięzcą. Ale moi drodzy, papież Franciszek w swojej bulli o tym roku jubileuszowym powiedział: macie obowiązek pamiętać i zachować świadectwo męczenników, bo ich życie, ich życie jest znakiem nadziei silniejszej niż śmierć. I kiedy patrzymy na, zmar- na zamordowanego przez Niemców, zabitego przez Niemców Piotra Mocka, Kiedy patrzymy na tego mosińskiego bohatera, on nie chciał umrzeć. On chciał żyć. Ale przecież, siostry i bracia, on był żołnierzem frontowym, zgadza się? On wiedział, że do powstania nie idzie się, przepraszam za skrót myślowy, po ordery. Nie. On wiedział, że do powstania się idzie, żeby walczyć. A jeśli się walczy, to jest się gotowym na to, że można stracić swoje życie. Mówimy pięknie, jest się gotowym oddać swoje życie. Niektórzy oddają swoje życie na służbie. Mówimy, dla innych poświęcają się. Żołnierz, ułan Piotr Mocek oddał swoje życie, aby nasza ziemia została dołączona do Rzeczpospolitej. Oddał swoje życie, poddał się pod rozkazy innych, pozwolił na to, aby inni decydowali, w którym miejscu się znajdzie i co będzie robił. Zobaczcie, robił to z miłości do ziemskiej ojczyzny. I kiedy przyszła kula, która odebrała jego życie, w tym momencie mówimy, oddał swoje życie nie kuli. Mówimy, złożył je na ołtarzu ojczyzny. Oddał je jako dar. I dzisiaj mamy w sobie w tym niezwykłym dniu, mamy w sobie taką zadumę, taką, takie zamyślenie, czy jesteśmy ich naśladowcami. Nie powiem, że czy jesteśmy gotowi oddać swoje życie za ojczyznę, czy, bo to dopóki nie sprawdzimy, to, to by były nieuczciwe pytania. Ale nosimy w sobie tą zadumę, czy, czy ta postawa, Czy ta postawa jest dzisiaj taką postawą, którą chcę naśladować? Może nie. Może dzisiaj mówię, ja bym tego nie umiał. Ale co mogę zrobić? Mogę być strażnikiem pamięci. Mogę się zatroszczyć o to, żeby pamięć o bohaterze nie zginęła. I nawet jeżeli jestem, jak mówił klasyk, karłem, który siedzi na ramionach olbrzymów, nawet w tej sytuacji zatroszczę się o to, żeby pamięć o owych olbrzymach nie zaginęła, aż przyjdzie pokolenie, które zachwyci się dziedzictwem olbrzymów, przejmie je, uzna je jako swoje i przekaże dalej. Moi drodzy, tak to widzę w tym dzisiejszym naszym rozważaniu. Jan dotrwał, Jan przekazał, Jan uwierzył. Kiedy odchodził z tego świata, miał prawie sto lat. Widział upadek starego świata, widział rozwój wspólnot chrześcijańskich, widział kłopoty, które te wspólnoty miały, ale odchodził z tego świata przekonany, że swoje życie dobrze przeżył, oddając je na służbę Jezusowi, bo On jeden pokonał śmierć, bo On jeden jest tym prawdziwym, prawdziwym zwycięzcą. Tyle, moi drodzy, niech to pozostanie z szacunkiem i z podziękowaniem dla wszystkich z Was, którzy pielęgnujecie, troszczycie się o to, aby pamięć o takich bohaterach jak Piotr Mocek nie zginęła także wśród nas, na naszej mosińskiej ziemi. Amen.